Tak wygląda czas, kiedy zaczyna się szabat u Żydów. Tylko turyści albo ci, którzy mają cienkie związki z religią, sobie spacerują. Pozostali wszyscy siedzą w tej chwili w domach, spożywają wieczerze, modlą się. Oczywiście turyści tacy jak ja również nie przeżywają szabatu, więc spacerują po promenadzie. Wiatr rozpędził mgiełkiem i widać drugi brzeg jeziora. Jest około gdzieś 11-12 kilometrów.
Dokładnie w tym miejscu na drugim brzegu jeziora jest Kursi, gdzie Pan Jezus z opętanych wypędził dwa legiony złych duchów i przeszły w świnie i wszystkie powpadały do jeziora. To dokładnie to miejsce. Kursi. A ja idę w kierunku ujścia Jordanu z Tyberiady na południu. To jest grobowiec Racheli, żony wielkiego rabina. Żydzi nawet czczą żony wielkich rabinów.
Tu się spotykają, modlą, dyskutują. Wokół takich świętych dla Żydów miejsc zawsze są wielkie cmentarze. Po zburzeniu świątyni przez wojska rzymskie wszystkie szkoły rabińskie przeniosły się tu do Tyberiady. Kiedy będę miał jeszcze siły w drodze powrotnej, wejdę na to wzgórze. Tam znajdują się ruiny pałacu Bereniki, siostry Heroda Agrypy II. Najtańszą opcją spędzania pobytu w Izraelu jest namiot, bo najtańsze spanie w sali wieloosobowej to trudno znaleźć poniżej 100 szekli. To już jest miejsce bardzo blisko ujścia Jordanu z Jeziora Galilejskiego. Jordan. Rzeka tu jest bardzo mocno wstrzymywana, tamowana, bo by wszystko, a woda z jeziora uciekła. Także jeżeli ktoś myśli, że to potężna rzeka, to jest w błędzie. Po drugiej stronie mostu jest tama.
Niespełna 100 metrów od mostu, tam widać w głębi, jest miejsce chrztu. Można tu kupić wodę z Jordanu, takie większe butelki lub puste kupić i sobie samemu nabrać, jeśli się nie wierzy, że to jest woda z Jordanu. Albo odnowić chrzest. Dla baptystów chrzest w Jordanie to bardzo ważna rzecz. Baptyści są w niemal wszystkich krajach świata, więc dla nich taka wyprawa, pielgrzymka do Ziemi Świętej i chrzest to jest sprawą honoru. Tu tablice z wielu krajów z jednym i tym samym tekstem. Tam jest cała kawalkada tych tablic.
Udało mi się załatwić wejście do kościoła Świętego Piotra tu obok, co nie mogłem zrobić kilka dni temu. A dzisiaj jest upał nie do opisania. Po prostu gotuje się w powietrzu. Wszedłem z grupą polskich pielgrzymów do kościółka Świętego Piotra z XI wieku. Ten kościół, jak wcześniej mówiłem, ufundował nawrócony Żyd, Józef. Po klęsce krzyżowców w 1187 roku muzułmanie, Arabowie zrobili z tego kościółka meczet. Tu widać pozostałość po mirabie. Kierunek wschodni. Ten ołtarz jest w kształcie odwróconej łodzi. Na dziedzińcu znajduje się pomnik żołnierza Andersa. To właśnie to dzieło polskiego rzeźbiarza.
Pamiątkę tę wznieśli żołnierze II Korpusu Polskiego. Maj 46 rok. A na dziedzińcu przed wejściem do kościółka święty Piotr. Kilometr na południe od Tyberiady na wzgórzu są ruiny pałacu Berenike i właśnie się tam wybieram. Jest strasznie gorąco, mimo że jest późne popołudnie. To jest krocionóg. Nie jest za bardzo przyjemny, gdy się go dotknie, parzy. Berenike była siostrą Heroda Agrypy II. Józef Flawiusz pisze, że trzymała związek z Tytusem, tym, który zniszczył świątynię w Jerozolimie w 70 roku. Na wzgórze jeszcze kawał drogi, a widok już piękny. I tak zakosami w jedną stronę, w drugą, chociaż z Tyberiady to wzniesienie wzgórze nie wygląda na imponujące, ale trzeba się namęczyć. Dobrze, że trochę cienia też po drodze jest. Teraz będzie wiatr dmuchał, że nic nie będzie słychać.
To jest w drugą stronę, na południe jeziora. Dzisiaj przeszedłem te 10 km ścieżką i chodnikiem w tym kierunku do ujścia Jordanu z Jeziora Galilejskiego. Te budowle są z czasów, kiedy żył tu Pan Jezus. Brat Agrypa II miał swój pałac w pobliżu tych źródeł gorących, gdzie dzisiaj przechodziłem rano. Nie wiem, z 4 km stąd, 3, na południe bardziej. Przy dobrej widoczności to stąd powinno być łatwo widać Kafarnaum i Górę Błogosławieństw. Wnętrza takich pałaców musiały być otynkowane, wyłożone piękną glazurą, ale przez te tysiące lat to wszystko znikło. Schodzę na dół, dosyć tej wyprawy. Wzgórze ma 54 metry nad poziomem Morza Śródziemnego, a że jest tu depresja 217 czy 18 metrów, no to w sumie około 270 metrów w górę wszedłem z Tyberiady. Widać kawałeczek mozaiki podłogowej. Znalazłem gdzieś tutaj. To musiało być pięknie. Jak pół Europy na nich pracowało, to co się dziwić, że Cesarstwo Rzymskie wtedy było potęgą. Dopiero się rozleciało po następcach, po Tytusie i innych. Tu jeszcze kawałek. Rodzina Herodów przecież trzymała układ z Rzymem, więc kasiorę mieli. Te związki rodzinne z Rzymem dokładnie opisuje Józef Flawiusz, który żył w tym czasie. Jutro rano jadę do Nazaretu. 45 km stąd. Żadnego człowieka nie spotkałem, tylko bydlątka. To wzgórze w głębi, które próbuję zbliżyć, to Safed. Z tamtego miejsca jest przepiękny widok na Jezioro Galilejskie.
Zatrzymałem się 100 metrów od tego dobrze zaopatrzonego bazaru. Tu kupuję owoce, warzywa. Rasowe są te karpie. Ale ryba jest droga. 30-40 szekli kosztuje kilogram. To są ryby świętego Piotra. Zresztą wszystko jest drogie w Izraelu. Za 100 złotych nie sposób przeżyć. Tyberiada jest z tych miejscowości, co odwiedziłem, najdroższa. Słodkie bulwy ziemniaka. Czosnek mają znakomity i duży. Karczoch. Jutro rano jadę już do Nazaretu. Ostatnie moje zdjęcia z Tyberiady.